Uff, palec wielbłąda, od którego odciągamy uwagę. Zobaczcie, szczupła, piękna sylwetka. Zbyt obcisłe spodnie. Nudna góra, beznadziejny dekolt, źle dobrany biustonosz, zły rękaw. Wszystko nie tak i wszystko tak po stronie lewej. Ja nawet nie wiem, jak to skomentować. No tutaj mamy ubranie na cebulkę, jasne buty, naszyjnik, e, podciągnięcie nadgarstka. Tnij w odpowiednim miejscu, naszyjnik. Zobaczcie, co się dzieje. Tutaj są świecące rajstopy i e, rajstopy cieńsze niż sześćdziesiąt den. Zobaczcie, co się dzieje z nogą. Trzeba ją ładnie pokazać w odpowiednich rajstopkach, w odpowiednim kroju, o odpowiedniej długości i wszystkie rzeczy, które wiecie, że możecie zastosować, stosujcie najlepiej razem. Jest różnica? But w, odcięty w kostkę, zobaczcie, co się dzieje. Nawet jakbyście założyli czarne rajstopy, to nie do końca to fajnie wygląda, bo takie obcisłe butki wypychają wam po prostu łydki nawet, których nie ma. W sensie, że macie idealne łydki, a takie buty podkreślają nie to, co trzeba. Ubranie na cebulkę ma moc, nawet w przypadku tej stylizacji po lewej, ale zobaczcie, jak można to wszystko doszlifować pięknie z prawej strony. Po lewej mamy prawie, po prawej genialność.